Dzień dobry kochane, witam Was dzisiaj na przeglądzie w Pepco. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i życzę Wam miłego oglądania. A jeżeli jesteś nowy, nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobisz właśnie teraz. Naciśnij dzwoneczek, żebyś nie ominął żadnego odcinka, lajka, jeżeli Ci się spodobał, a w komentarzu uśmiech, buźkę, serduszko, cokolwiek, bym wiedziała, że tam jesteście i Wam się podobało. W sklepach Pepco pokazały się takie fajne karawki i mamy je za trzydzieści złotych. Jest też w sprzedaży taka fajna misa z drewnianą przykrywką. Ona może posłużyć nam jako deska do krojenia na przykład sałatki, którą umieścimy w tym szkle poniżej. A kosztuje sześćdziesiąt złotych. Dostępna z taką drewnianą rączką jest kolejna misa podzielona na takie pięć mm, przegródek i jest ona w cenie trzydziestu pięciu złotych. Jeżeli komuś brakuje deski, to jest właśnie okazja. Za siedemnaście złotych klasyczna drewniana deska do krojenia jest teraz w sklepach Pepco. Możemy też kupić brytwanki, które są z przykrywką, szklane za trzydzieści pięć złotych, taka owalna, bądź w kształcie prostokąta za pięćdziesiąt złotych. Pokazały się w sklepach Pepco również zwykłe klasyczne mopy za dwadzieścia złotych oraz takie, które ułatwiają życie. Możemy tu nalać wodę z płynem do podłóg i mamy dwa w jednym. Za chwilkę Wam zaprezentuję, jak to właśnie wygląda. Kosztuje on trzydzieści złotych.
Mój przegląd musi mieć pokaz, jakie kubeczki są aktualnie w sklepach Pepco. Tak więc zerknijmy, czy coś jest tu nowego. I widzę dwa cudowne kubki z takim rantem złotym. Bardzo ładne kolory. Za piętnaście złotych tu mamy odcienie szarości z fioletem. Zobaczcie, jakie cudo. I ten oczywiście bije wszystkie kubki, jest przepiękny w odcieniach takiej zieleni z wstawką złota. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Kolejnym nowym kubeczkiem to jest ten kubek w motylki. On nawet ucho ma w kształcie motyla. No, cudowny kubek, jedynie za osiem złotych. Dostępne również w sklepach Pepco pokazały się małe G D i między innymi mamy tutaj ekspresy do kawy i nowa kolekcja w kolorze czarnym, zestaw garków oraz patelni, które zawitały do sklepów Pepco.
Zobaczcie, jakie piękne garki pokazały się w nowej kolekcji w kolorze czarnym. I tu mamy za dziewięćdziesiąt złotych garnek o średnicy dwudziestu centymetrów. Kolejny dwadzieścia cztery centymetry w cenie stu dwudziestu złotych. I czekam na więcej, bo to z pojemności na razie tyle, ale są jeszcze dostępne oczywiście na przykład miksery za sto trzydzieści złotych też w kolorze czarnym, zestaw z blenderem za dwieście złotych i tu mamy przepiękne czajniki za sto sześćdziesiąt złotych oraz taki przelewowy ekspres do kawy za dwieście złotych. Tu dla jednej mojej pani podgląd do kwiatów, które możemy kupić w Pepco. Oczywiście będę zaglądać do innych sklepów i pokażę, co jest w ofercie. Tutaj mamy taką gałązkę za dwadzieścia złotych. Tutaj są bukiety za siedemnaście i za dwanaście złotych. Możemy je w sumie porozdzielać na pojedyncze sztuki. Tak więc um, może coś akurat wpadnie Pani w oko. I takie są pojedyncze róże za trzy złote. I to w tym Pepco byłoby na tyle. Kolejną nowością to jest taki piękny lampion za siedemdziesiąt pięć złotych. Ale jeszcze tutaj zobaczyłam, że są tulipany za trzydzieści pięć złotych. I w tym bukiecie jest ich z pięć, z cztery sztuki. Tak więc może coś tutaj się uda zrobić z tymi kwiatami. I pokazały się w ofercie przepiękne katany. Tu mamy za siedemdziesiąt złotych i jeansowa za osiemdziesiąt złotych. Tym sposobem kończymy przegląd z Pepco, a zapraszam jedną panią tutaj na Half Price. Za czterdzieści złotych są te pojemniczki z kurkami, o które mnie pani prosiła, a ja pominęłam. Tak więc dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Zostawiam Was z najlepszym foto odcinka. Do usłyszenia w kolejnych przeglądach.
I informacja dla tych, którzy lubią moje przeglądy, ale bez mojego głosu. Założyłam konto Mama po sklepach Music, tam będą same przeglądy z muzyką, ponieważ ostatnio robiłam sondę, pytałam Was, czy chcecie z głosem, czy bez. Jest Was bardzo dużo, którzy lubicie moje przeglądy z tym głosem, ale są jednak osoby, które by chciały z muzyką, tak więc myślałam nad tym, co tu zrobić, żeby pogodzić jedno i drugie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W każdym bądź razie dzisiaj wskakuje tam pierwszy odcinek z samą muzyczką, tak więc miłego oglądania, kochani, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, pa!